Siemka. Dzisiaj do sprzedaży może coś nie tak starego, bo 72 chyba rok, ale za to działająca sokowirówka Predom eda, to ma jeszcze jakiś symbol od spodu, zaraz to pokażę. Natomiast sama sokowirówka jest całkowicie kompletna. Jest kluczyk do tego ostrza zdzierającego, rozdrabniającego. Jest lejek, jest popychaczka. W środku jest sitko, ostrze kompletne, pojemnik na trociny, że tak powiem, na suchą papkę. No, lejek z drugiej strony. A teraz włączymy sokowirówkę, żebyście posłuchali, jak działa silnik. Także wydaje się, że jest sprawny. Będzie coś widać? No i okej. Także działa. A teraz obiecany spód. Jest to typ sw3 z 72 roku. 400 W pod normalne napięcie. Może trochę. O, jest. Wyraźniej. Super. Sokowirówka w środku też jest wyczyszczona, także jeśli ktoś ma ochotę, albo jako sokowirówka, albo jako eksponat polskiej myśli technicznej, to zapraszam.